Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże, pokój i dobro. Zapraszam do wspólnej modlitwy na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Lekko opóźnienie, ale mamy dzień skupienia i mieliśmy adorację, konferencję wcześniej, bo też jako Franciszkanie potrzebujemy takiego naładowania się. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, co najbardziej potrzebuje modlitwy. Módlmy się za Ojca Świętego Leona. Módlmy się, prosząc o dar nieba dla wszystkich tych, którzy prosili nas o modlitwę. Módlmy się za tych, którzy nie potrafią prosić o modlitwę, za tych, którzy nie potrafią się modlić, za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, za tych, którzy zostali zranieni przez Kościół, za tych, którzy ranią siebie nawzajem. Módlmy się w intencji Ewy Wiśniewskiej, Joasi Człapskiej, Kasi Szkarpetowskiej, Piotra Mistachowicza z wydawnictwa Esprit, w intencji tego wszystkiego, co gdzieś jest bliskie nam, naszym sercom. Moi drodzy, bardzo Was proszę w intencji naszej wspólnoty modlitewnej. Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, o radość nieba dla niego. Bardzo Was też proszę, jeśli możecie, to też udostępnijcie naszą modlitwę i kciuk do góry. To jest dla nas bardzo ważne. Też bardzo Was proszę, jeśli możecie i chcecie, możecie wesprzeć rozwój tego kanału poprzez wsparcie. Na dole macie przy czacie taką możliwość, mianowicie symbol przekreślonego, znaczy symbol dolara, i możecie w ten sposób też wesprzeć właśnie rozwój tegoż kanału złotówką, 2 złotyma. Co byście, że tak powiem, chcieli, to będę Wam niezmiernie wdzięczny. Też, moi drodzy, wrzucam Wam najnowszy film, który dzisiaj się pojawił. Wrzucam Wam u góry za ludzi, którzy nie chcą i nie potrafią przebaczyć Łukaszowi i odrzucili mnie w kąt. Też modlimy się o to, co prosi Łukasz. Módlmy się o dar nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza. Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin. Módlmy się za tych, którzy proszą bez słów o modlitwę za siebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Druga dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Trzecia dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach módlmy się.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Witaj, witaj Darek, szczęść Boże, pokój i dobro. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W intencji spowiednika od Darka, w intencji ciężko chorej sąsiadki Haliny o ulgę w cierpieniu, Marti pierwsze i ostatnie ostrzeżenie, Szymek za... Okej. No to Wiesia już cię blokuje, bo byłaś czy byłeś tylko na 24 godziny zablokowana, teraz już będziesz zablokowana na cały czas. Módlmy się za siebie nawzajem, za naszą wspólnotę, za hejterów, którzy też, jak widzimy, się pojawiają. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Moi drodzy, Bóg zapłać Wam za wspólną modlitwę. Pomodlimy się teraz w intencji naszej Ojczyzny Polski pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Za wszystkich zniewolonych módlmy się. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pozdrawiam wszystkich, którzy się pojawili od dłuższego czasu. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, tradycyjnie, jeżeli byście chcieli, mogli, możecie wejść na film, który jest na górze przypięty, a teraz wrzuciłem wam wrzutkę na zrzutkę na nasze inwestycje, które są, pokażę być może po świętach, może przed świętami. Dzięki wielkie, Łukasz, za modlitwę, za Twoje doświadczenie cierpienia też. Módlmy się za siebie nawzajem. Jak widzicie, hejterów też nie brakuje na tym kanale, pojawiają się, ale robimy swoje. Jeszcze Wam wrzucę, macie u góry. Pytaj, pytaj Łukasz, proszę bardzo, pytaj, pytaj. Można zadawać pytania, po to to jest. Najlepiej, Łukaszu, żeby udała się do egzorcysty.
Na rozmowę, żeby porozmawiała i tam zbada, bo być może jest coś na tej rzeczy. Albo do spowiedzi świętej. Tak, to jest najlepsza rzecz. No to jest to, co mogłeś zrobić. Nic więcej nie damy rady zrobić w tym znaczeniu, że no, nie damy rady po prostu. Bart, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie. Jean-Louis Perez, szczęść Boże, witam serdecznie, hello. Zachęcam, dajcie kciuk do góry, byśmy mogli mieć zwiększoną ilość osób. Będę Wam niezmiernie wdzięczny. Nie ma sprawy, Łukasz, trzymaj się. Dzięki, przyda się błogosławieństwo. Stanowczo, stanowczo Grzegorz powiedzieć nie, basta. Basta, nie i też modlić się właśnie może też w tej intencji na koronce do Bożego Miłosierdzia, w intencji tej osoby. No to jest też jakieś działanie diabelskie, można powiedzieć, gdzie próbuje się właśnie za wszelką, zły duch próbuje za wszelką cenę dowalić komuś, kto nie życzy sobie jego obecności. Zdecydowanie powiedzieć i nawet przestać odwiedzać, jeżeli to jest ktoś twój znajomy, to po prostu przestać odwiedzać. No, ksiądz Piotr Pawlukiewicz, człowiek albo wierzy w Boga, albo wierzy w byle co i po prostu ten. Ale ja wiem, co ja chciałem wam pokazać. Poczekajcie jeszcze chwilę, uwaga.
Moi drodzy, słuchajcie, no wczoraj zapomniałem, bo wczoraj ją przywiozłem. Już jest. Lekcje z księdzem Piotrem Pawlukiewiczem i ze mną, po prostu ze mną. Jeśli ktoś chce, może taką książkę dostać, w sensie złożyć ofiarę. Ofiara to jest 40 zł plus koszty wysyłki, czyli umówmy się 55 zł z moim autografem, ze wszystkim, także można napisać, wysłać SMS-a, napisać do nas do klasztoru i Wam wtedy wyślę jedną, dwie. Ja powiem tak, książkę, którą trzymam, jesteście pierwszymi, którzy, no, że tak powiem, mają reklamowaną tę książkę. 15 sierpnia będzie, 15 grudnia będzie premiera. Także no, bardzo Wam polecam. Seks, poezja czy rzemiosło? Dzisiaj seksualność sprowadzono do produktu, przedmiotu, który można sprzedać, kupić. A to nie o to chodzi. Seksualność to dar od Boga, zaproszenie do udziału w zrodzeniu świata. Poprzez akt cielesny Bóg nam ufa, że nie zepsujemy świata, który On stworzył. Mam nadzieję, że właśnie też tak mi się po prostu otworzyło. Tomek dzięki, Łukasz dzięki. Dlaczego dykasteria wiary zakwestionowała tytuł Maryi jako współodkupicielki i pośredniczki, co było celem u mnie, rodzi to zmieszanie. Piotrze, jedynym odkupicielem jest Jezus Chrystus, w sensie dosłownym. Dlaczego w Polsce rodzi się mniej ludzi? Też to jest odpowiedź w tej książce. Też jest odpowiedź Lipongo w tej książce, więc polecam. Nie zdradzę wszystkiego, bo nie mogę, ale też to pytanie jest gdzieś zawarte, więc bardzo serdecznie polecam naprawdę tę książkę, bo jest ona warta uwagi. Warta uwagi jest. Łukasz, dzięki. To moi drodzy, życzę Wam dobrego wieczoru. No oby tylko ta książka Grzegorz nie stała, ale ona żeby po prostu pracowała. Zachęcam. To są lekcje, czyli też praca domowa. Nawet jest, no jest to coś niesamowitego. Naprawdę polecam, polecam, bo nie spodziewałem się, że coś takiego wyjdzie. Nie, także Bokitos, nie rozumiem Twojego twierdzenia, co ono ma, że tak powiem, do rzeczywistości książki, czy w ogóle do tego, co ogólnie, nie rozumiem Twojego zdania, w odniesieniu do czego. Kończymy, moi drodzy, 25 minut. Życzę Wam dobrego, błogosławionego wieczoru. Będzie dużo się działo. Z Bogiem, dobranoc, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dalszym ciągu Pongo, nie rozumiem Twojego stwierdzenia. Życzę dobrego wieczoru. Z Bogiem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.